Dzień dobry wszystkim. Wracam do Was po krótkiej przerwie z małym update'em, co tam u mnie się wydarzyło przez te ostatnie chyba 2 miesiące. Jest aktualnie godzina jakoś około 9. Ja wstałam o 8 rano. Jestem już wykąpana po śniadaniu. Na 10 mam lekarza. Idę do laryngologa, ponieważ od jakiegoś czasu, od jakichś paru dni coś mi się dzieje z uchem i przez dobre 3-4 dni nie słyszałam na jedno ucho kompletnie. Na szczęście wczoraj jakimś cudem odetkało mi się, niestety, no mimo wszystko trochę się niepokoję, także idę to sprawdzić. O 14 mam kolejnego lekarza, mam dzisiaj ginekologa. I może Wam trochę też uda mi się nagrać z wizyty dzisiejszej, ponieważ już od dzisiejszej wizyty i na każdej kolejnej będę miała robione już KTG. Także będzie to coś nowego i trochę te wizyty będą wyglądać inaczej niż wcześniej miałam takie zwykłe, także póki co to chyba wszystko. Ja się teraz szykuję i odezwę się do Was za jakąś chwilkę. Tak w ogóle szybko Wam powiem jeszcze przed wyjściem, mam chwilkę czasu. Dlaczego już teraz mam mieć robione KTG? Bo może niektórzy się zdziwili, ponieważ ja jestem obecnie w 30 tygodniu ciąży, a KTG, jak wiadomo, wykonuje się dość później, raczej standardowo, tak się wykonuje. Ja po prostu trafiłam na szczęście na tyle dobrego lekarza, ginekologa. Przy okazji dziewczyny, jakbyście były zainteresowane na przyszłość albo może obecnie szukacie jakiegoś ginekologa w Poznaniu, to doktor Bruszewski bardzo Wam z całego serca polecam. U niego po prostu wizyty wyglądają następująco, jeśli chodzi o oczywiście przebieg ciąży, że już od 30 tygodnia co wizytę sprawdza się przy okazji KTG i te wizyty są częstsze, bo przez ostatni czas W sensie przez ostatnie miesiące miałam wizytę co miesiąc u ginekologa, teraz będę miała co 2-3 tygodnie, także będą one już częstsze i dodatkowo będzie właśnie robione to badanie KTG. Też ze względu na to, że ja mam problemy tarczycowe i mam problemy też z napięciem brzuszka, co właśnie może też trochę wynikać przez tę tarczycę. Także no, trzeba to kontrolować. Ja nie narzekam absolutnie, ja się bardzo cieszę, wolę tak niż jakby było robione za mało. A miałam taki wcześniej przypadek przed tym, jak trafiłam, czy zanim trafiłam do doktora Bruszewskiego, to miałam innego ginekologa, panią, która prowadziła moją ciążę przez 3 miesiące, prawie 4. No i niestety, to może opowiem Wam trochę później, ponieważ teraz nie mam na to zbytnio czasu, a jest co mówić. I jest to dość ważne, także później Wam o tym wspomnę.
To jest nosek, ale bardzo blisko łożyska. To jest nosek, oczko i buźka. Tylko tuż przy łożysku to nie wiem, czy nam <clears throat> wyjdzie jakieś zdjęcie. Jak się skasuje łożysko, to nosek widać. To jest nos, nie? I górna warga, a to już jest pępowina.
Mhm.
Za dużo się tu nie uda niestety nam uzyskać, ale coś tam widać.
Wróciłam już do domu po obydwu wizytach u lekarza. U laryngologa wszystko w porządku. Okazało się, że wystarczyło tylko czyszczenie, żadnego zapalenia tam nie było. A u ginekologa też wszystko w porządku, z maluchem też jak najbardziej. Ładnie rośnie i się rozwija, wszystko jest ok. Miałam robione też KTG, też wszystko było w porządku.
Wyniki są dobre, także jedynie co, to cały czas jest problem z tą tarczycą. No i właśnie, przechodząc i wracając do tematu, o którym chciałam Wam powiedzieć, związanego właśnie z wynikami i z moją tarczycą. Ja mam podwyższoną tarczycę i zaczęło się to właśnie w momencie, kiedy zaszłam w ciążę. I początkowo, kiedy chodziłam do innej pani ginekolog, tak jak już Wam powiedziałam, w przeciągu prawie 4 miesięcy miałam zlecone przez nią badania raz. Morfologię, mocz i jakieś tam dodatkowe. No i to już był jakiś sygnał, że chyba trochę za mało tych <laughs> badań, bo w ciąży no raczej też zależy oczywiście od lekarza, jednak no na pewno trochę częściej się to patroluje. I dodatkowo, przechodząc z wynikami do mojej wcześniejszej pani ginekolog, dostałam wiadomość zwrotną, że wszystko jest w porządku, że moje wyniki są super, wszystko ok. Także no ja, osoba, która się na tym nie zna, bo nie jestem lekarzem, oczywiście zdałam się na moją panią ginekolog. I to był trochę błąd. W sensie nie obwiniam za to siebie, bo absolutnie nie mam obowiązku wiedzieć takich rzeczy. Mimo wszystko okazało się później, jak już przeszłam do mojego obecnego ginekologa, okazało się później, że moje wyniki wcale nie były dobre. A przede wszystkim tarczyca była za wysoka, tym bardziej w pierwszym trymestrze ciąży. I jak mój pan ginekolog zobaczył te wyniki, to no, złapał się lekko za głowę i był bardzo, bardzo oburzony <laughs> zachowaniem wcześniejszej mojej pani ginekolog. Także zaczęliśmy szybko działać na szczęście z tą tarczycą i to na pewno nam wyszło obecnie na dobre, bo kto wie, co by się wydarzyło, gdybym z tą tarczycą po prostu nic nie zrobiła i gdybym nie zaczęła brać leków. Obecnie u mojego ginekologa mam jakby zlecenia co miesiąc badań krwi i moczu i jakichś pojedynczych dodatkowych, jeśli jest taka konieczność. No i oczywiście co miesiąc też patrolujemy tą tarczycę.
No i przede wszystkim chociażby w takim porównaniu samej wizyty jest totalna różnica. Chociażby pod tym względem, że u wcześniejszej mojej pani ginekolog potrafiłam siedzieć maksymalnie 5 minut. To było na zasadzie wchodzę, wszystko jest ok, idziesz do domu. A tutaj obecnie jest to kompletnie coś innego. Jest to zdecydowanie bardziej profesjonalne podejście. Ja wychodząc od obecnego mojego lekarza czuję się naprawdę zaopiekowana. Wiem, że wszystko jest na swoim miejscu, tak jak powinno być. O nic się nie muszę denerwować. Wszystkie informacje dostaję wyłożone na tacy. No tak naprawdę wszystko wiem, po prostu jestem spokojna. Nie muszę się o nic denerwować. Sama wizyta trwa z dobre pół godziny. Wszystkie te, jak widzieliście, pomiary i tak dalej, samo USG trwa sporo czasu. Także no jest różnica i bardzo się cieszę, że coś mnie drgnęło, żeby zmienić tego ginekologa. I cieszę się, że trafiłam właśnie na tego pana, ponieważ no, nigdy nie wiem i nie wiadomo byłoby, nie wiem, co by się działo, gdybym tego nie zmieniła. <laughs> Po prostu mogłoby to się źle skończyć. Także już nie przedłużając tej historii, po prostu zwracajcie na to uwagę i jeśli Was coś niepokoi albo jesteście pewne, że tych informacji jest po prostu za mało w porównaniu do tego, ile powinnyście dostać, czy powinniście, bo tu mówię oczywiście nie tylko w przypadku kobiet i ginekologów, mówię o każdym lekarzu, bo to jest po prostu, no dla mnie to jest niekompetentne i no i mogło to po prostu bardzo źle wpłynąć na moje dziecko, tak, w przyszłości, do czego bym nie, <laughs> no chyba bym sobie pluła w twarz po prostu, gdyby się tak wydarzyło, także mamy już dzień kolejny, ja już jestem po śniadaniu, uszykowana w miarę, jeszcze muszę się tylko pomalować i dziś jedziemy załatwić jedną ważną sprawę, ponieważ większość pewnie jeszcze z Was nie wie. Jesteśmy w trakcie przeprowadzki. Obecnie jeszcze mieszkamy u rodziców Wojtka. Natomiast no, wydaje mi się, że na przestrzeni grudnia, stycznia będziemy się już przenosić do naszego nowego mieszkania.
I też na pewno na bieżąco będę Wam w ogóle pokazywać, co tam się dzieje w tym mieszkaniu, jak przebiegają remonty, jak sobie coś tam urządziliśmy. Także w związku z tym dziś musimy jechać załatwić podłogi. Jeśli coś nam się już od razu spodoba, to od razu dzisiaj je zamówimy. Ze względu na to, że może większość albo ktoś, kto robił z Was jakikolwiek remont, wie, że na takie rzeczy czasem czeka się no, sporo czasu. <clears throat> Także jeśli czegoś akurat może nie być na stanie, to lepiej, żeby zamówić to już teraz, bo później czas oczekiwania czasem przerasta. No, także jedziemy to dziś załatwić. I z takich rzeczy to tyle. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Wczoraj już nie dokończyłam. Chciałam Wam jeszcze tak pokrótce powiedzieć na szybko, co tam u mnie i co się zmieniło przez te ostatnie 2 miesiące, jak się do Was tutaj nie odzywałam. W ogóle przepraszam Was bardzo za to światło, no raczej wiecie, jaka już jest pogoda za oknem. Jest szaro, buro, zimno i to światło nie jest niestety najlepsze. Ja też nagrywam z telefonu, ponieważ no nie mam jeszcze takiego dobrego sprzętu. Może kiedyś się w niego zaopatrzę, zobaczymy. <laughs> Także mam nadzieję, że jakkolwiek mi to wybaczycie. No i do rzeczy, co chciałam Wam powiedzieć. No przez te 2 miesiące trochę się zmieniło. Przede wszystkim mój stan fizyczny się <laughs> dość zmienił. Ja już jestem na ostatniej prostej w zasadzie, bo zostały mi 2 miesiące do porodu. <clears throat> Także jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to za 2 miesiące mały będzie już z nami. Także bardzo się z tego <laughs> powodu cieszę. No i w związku z tym niestety jest już tak, że ten brzuch jest na tyle spory, że bardzo uniemożliwia mi takie swobodne poruszanie się. Jakieś najprostsze czynności, czy tak jak starałam się przez okres całej ciąży w miarę jakkolwiek ruszać, chodzić na jakieś dłuższe spacery, tak niestety no teraz już muszę sobie tego odmawiać. Mam nawet takie zalecenie od pana ginekologa mojego. Nie mogę niestety za dużo się wysilać, <clears throat> ze względu też na to, że mam problemy z napięciem brzuszka, które są spowodowane przez te moje problemy tarczycowe. I niestety no to nie wpływa za dobrze. Mnie później bardzo faktycznie ten brzuch boli, on się bardzo napina. No, jest to dość uciążliwe i nie jest to za przyjemna sprawa. Także pod względem fizyczności jest już nieciekawie, jest niewygodnie, jest ciężko, no ale pociesza mnie, że to już jest w zasadzie prawie koniec moich męczarni, <laughs> także jeszcze trochę i jeszcze trochę się przemęczę. Wiem, że warto. Co poza tym? Poza tym wszystko w porządku, raczej nic chyba więcej się nie pozmieniało. Aha, co może jeszcze zauważyłam, bo chyba we wcześniejszym filmie Wam tego nie powiedziałam, ale zauważyłam, że podczas ciąży bardzo, bardzo poprawiła się moja kondycja włosów i paznokci. I naprawdę ja miałam ogromne problemy z moimi włosami, ale też trochę może na własne życzenie, ponieważ ja bardzo kombinowałam z farbowaniem. No, zniszczyłam te włosy po prostu. I jak już dałam im odpuścić, zaczęłam bardzo dbać o taką pielęgnację domową, ale zauważyłam, że podczas ciąży już w ogóle te włosy są po prostu... No tak ładnych włosów jeszcze nie miałam i przede wszystkim jest ich zdecydowanie więcej niż zawsze. Tak samo chodząc do kosmetyczki też co wizytę słyszę, że jest pod wrażeniem, co się stało z moimi paznokciami, ponieważ moje paznokcie zawsze były po prostu papierkowe i teraz nagle są twarde, są takie no zdecydowanie lepsze niż były. Także bardzo mnie to cieszy, jednak z drugiej <laughs> strony obawiam się, że jak dojdzie już do tego, że będę po ciąży, no to niestety mogą się znowu pojawić problemy, ponieważ często jest tak, że jeśli w ciąży takie rzeczy poprawiają się i ta kondycja jest lepsza, to po ciąży jest trochę gorzej i na przykład włosy często wypadają ze względu po prostu hormonalnych, tak? To, co nie wypada nam w trakcie ciąży, wypada po. Oczywiście to po pewnym czasie do siebie dochodzi, no natomiast ja się trochę o to obawiam, bo ja nawet teraz nie mam dużo tych <laughs> włosów, także mam nadzieję, że nie będzie tragedii.
No, nie chcę Wam już więcej przedłużać. Myślę, że to, co najważniejsze chciałam, to Wam powiedziałam. Wypiję sobie kawkę, poczekam, aż Wojtek da mi znać, czy mogę już jechać w jego stronę. No i na pewno będę Wam później, zabiorę Was ze sobą na te zakupy i pokażę Wam ewentualnie, co tam może już wybraliśmy. Także widzimy się zaraz. My już po zakupach wróciliśmy jakoś niedawno. Po drodze jeszcze poszliśmy coś zjeść i byliśmy w Komforcie i w Leroyu. Jeśli chodzi o nas i o to, czego my szukaliśmy, to w Leroyu w zasadzie jak dla nas słaby wybór. Nie znaleźliśmy w sumie nic, co by nas zainteresowało. W Komforcie wręcz przeciwnie, w Komforcie naprawdę był duży wybór, był ciekawszy na pewno wybór i ceny też były dość takie przystępne. I wybraliśmy parę podłóg, także na pewno na którą się zdecydujemy, jeszcze nie wiemy na którą, ale jak już podejmiemy jakąś decyzję, to przy okazji na pewno Wam powiem. I tak, na dziś to już chyba będzie wszystko. Już chyba nie będę się do Was dziś odzywać. Zabiorę się teraz za montowanie tego, co tutaj dla Was nagrałam z tych ostatnich 2 dni. Mam nadzieję i myślę, że będzie mnie tutaj tylko teraz coraz więcej i że mi się to uda, chociażby ze względu na to, że mam teraz na pewno trochę ciekawsze rzeczy Wam do pokazania ze względu na przeprowadzkę, czy chociażby rozwój ciąży. No, także bardzo Wam dziękuję za te 2 dni razem ze mną spędzone. Mam nadzieję, że trochę zaspokoiłam Waszą ciekawość odnośnie co tam u mnie się działo przez ostatni czas. I to tyle. <laughs> Buziaki, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!